Jak przechytrzyłem byłą żonę w sądzie rodzinnym. Moja była żona przez dwa lata opowiadała wszystkim, że jestem nieobecnym ojcem, że zniknąłem z życia naszej córki, że żyję wygodnie, a ona sama musi się wszystkim zajmować. Udawała złamaną matkę, która dzielnie wychowuje dziecko bez żadnej pomocy. Kiedy nadszedł dzień rozprawy o opiekę, aż mnie ścisnęło w żołądku, gdy zobaczyłem, kogo ze sobą przyprowadziła. Swoją matkę, siostrę, najlepszą przyjaciółkę i nauczycielkę naszej córki. Mój prawnik tylko szepnął, nie wygląda to dobrze. Skinąłem głową i próbowałem oddychać. Jej adwokat wezwał kolejnych świadków. Matka byłej łkała, opowiadając, jak wnuczka siadała przy oknie w dniu spotkań i czekała, aż się nie pojawię. Biedne dziecko zasypiało z płaczem. Siostra mówiła o świętach, które rzekomo opuściłem. Twierdziła, że kupowali prezenty na ostatnią chwilę, żeby córka nie wiedziała, że ojciec ją zawiódł. Przyjaciółka opisała urodziny, na których stało puste krzesło dla mnie. Nauczycielka zeznała, że na zebraniach rodziców moje miejsce było zawsze puste, a córka pytała cicho, czy tata dzisiaj przyjdzie? Z każdą kolejną wypowiedzią twarz sędziego stawała się coraz bardziej ponura. Notował coś, co chwilę rzucając mi chłodne spojrzenia. W końcu przyszła moja kolej. Mój adwokat wstał. Wysoki sądzie, mój klient chciałby przedstawić bezpośredni materiał dowodowy. Sędzia westchnął. Proszę, niech kontynuuje. Podłączyłem laptopa do monitora i włączyłem nagrania. Pierwszy film. Stoję pod domem byłej z prezentami w rękach. Chcę odebrać córkę na urodziny. Otwiera drzwi i mówi. Odwołaliśmy, ma przeziębienie. Pisałam ci. Godzina czternasta czternaście. W tle wyraźnie słychać śmiech dzieci z ogrodu. Kolejny film. Odbiór świąteczny. Teściowa otwiera drzwi. Pojechali już do siostry. Nie powiedziała ci, że plany się zmieniły? Zanim zamknęła drzwi, w kamerze widać moją córkę zaglądającą zza firanki. I tak dalej. Film za filmem. Szkoła. Weekendowe odbiory. Za każdym razem inna wymówka. Nie czuję się dobrze. Już wyjechaliśmy. To zostało przełożone. Najmocniejsze nagranie? Kamera z domofonu. Moja była i jej matka stoją przed domem, nie wiedząc, że są nagrywane. Znowu przyszedł? Tak, punktualnie. Powiedziałaś mu, że recital odwołany? Oczywiście. I co mi zrobi? Słowo przeciwko słowu. Sędziowie zawsze wierzą matce. Obie się zaśmiały. Na sali zapadła cisza. Nauczycielka była blada. Twarz sędziego zmieniła się z pogardy w czystą wściekłość. Wysoki sądzie, powiedziałem. Mam też wiadomości potwierdzające każdą datę i godzinę. Nigdy nie opuściłem spotkania z córką z własnej woli. Za każdym razem byłem blokowany i fałszywie oskarżany o obojętność. Moja była chciała coś powiedzieć, ale jej adwokat chwycił ją za rękę. Wystarczy, powiedział sędzia. Ogłaszam przerwę. Potem wydam decyzję. Po wznowieniu rozprawy sędzia przyznał mi główną opiekę. Była żona dostała jedynie wizyty pod nadzorem, musiała przejść kursy rodzicielskie, a sprawa o składanie fałszywych zeznań została zgłoszona do prokuratury. Systematyczne odcinanie dziecka od jednego z rodziców to przemoc, powiedział sędzia. Ten sąd nie będzie tego tolerował. Ani zaplanowanego kłamstwa, którego tu byliśmy świadkami. Kiedy wychodziliśmy z sądu, mój prawnik zapytał, dlaczego nie powiedziałeś mi o nagraniach wcześniej? Odpowiedziałem, czasem najlepszą strategią jest pozwolić im myśleć, że wygrywają, aż przegrają. Tego wieczoru położyłem córkę spać w jej nowym pokoju. Tatusiu, szepnęła, czy znowu znikniesz? Nie, skarbie, odpowiedziałem. Zawsze starałem się być. Teraz nikt mnie już nie powstrzyma.